Cześć, tu Pszczelara i serdecznie zapraszam Was na ogólnopolskie targi pszczelarskie Expo2bee, których mam przyjemność być ambasadorem. Targi odbędą się 26 i 27 kwietnia 2025 roku na hali Targi Kielce. Spotkacie tam najlepszych producentów sprzętów pszczelarskich, uli i ich komponentów, dystrybutorów akcesoriów pszczelarskich, produkty pszczele, stoiska ze zdrową żywnością, ale nie tylko. Będą również liczne imprezy towarzyszące, takie jak konferencja weterynaryjna, targi Camper and Travel, czyli gratka dla podróżników. Będą targi Dom i Ogród, ale także targi Slow Travel, gdzie będzie również festiwal wina. Ja także poprowadzę dla Was wykład w niedzielę, który będzie przesiąknięty ciekawostkami z życia pszczół, ale także marketingiem w pszczelarstwie. Jestem przekonana, że i pszczelarze, i sympatycy pszczół znajdą coś ciekawego dla siebie. 26, 27 kwietnia, Targi Kielce. Widzimy się. Do zobaczenia.